Cześć, z tej strony Satunei i witam was w kolejnym odcinku z serii Eclipse, tak. Ostatnio zdobyliśmy jakiś klucz. To jest klucz do pokoju 202, czyli dokąd? My jesteśmy tu, dobra. Czyli tak, trzeba wleźć najpierw na górę. I 202 to będzie po lewej stronie, dobra. Czyli tutaj idziemy. Chyba tam na górze, tak mi się wydaje. Albo i nie. Czyli co tutaj? Tak, tu mnie jeszcze nie było. Dalej lustro, tak cały czas bez zmian w lustrach. Nikogo nie słychać w tym. To aż dziwne. Aha, nic. Cisza. Dobra, to idziemy w dziurę. Tu też następna dziura jeszcze na dół. Czy coś jeszcze ciekawego tu znajdę? To jest pusto. To są książki. Na lustrze też nic nie ma. Ten regał? Nic. Zamknięte. To idziemy teraz na dół. Tak, dawaj na dół. O! Ile przedmiotów. Najpierw je weźmy wszystkie. There's a key. Tak, weźmy klucz. O! Ua! No dobra. Czyli co, taka nocka, dobra. Zaraz. Boję się, ale... Książka, dobra, czyli nic ciekawego. To wychodzimy. Jeszcze już się bałem, że są zamknięte. Dobra. <gasps> Dobra. Nie ten guzik! I ten mapa. Ale dokąd ja wziąłem ten klucz? Klucz do hotelu. Aha. Backdoor Hotel. A jak ja mam się tam dostać? Aha, czyli zaraz. Z lobby. Czyli stąd. To, nikogo tu nie ma, prawda? Nie ma, nie ma. A nie widzę tutaj, żeby się jakoś można było gdzieś dostać. A, już wiem! Dobra, już pamiętam. Tu i na górę. Mhm.
Co tam się tak... A, to lampy, dobra. Tu jest troszkę... A, tam jest jakaś jedna ścieżka, a ja najpierw wolałbym sprawdzić, co jest tutaj. Aha. Jezioro, tu nic nie ma nigdzie. No dobra, to idziemy. A, jesteśmy w lesie. Aha. No świetnie. A tutaj jest zniszczony most, dobra. Znowu jakieś gospodarstwo. O. Studnię mogłem. A to coś tam. Coś będziemy pewnie musieli zrobić z tym kwiatuszkiem. Ja patam wszyscy. Nie mam jakiejś lampy, nic, kompletnie. To już nie chodzi nawet o to, że... O, lekarstwo. Bardzo dobrze. A. Coś mi zaczęło piszczeć. Nie wiem, czy to mi w uszach coś dzwoni, czy raczej jakiś taki efekt specjalny. Nic nie ma nigdzie. Mógłby to wziąć. Aha, tu coś było. A ja chcę jeszcze na dół. Tu jeszcze nie pozwiedzałem wszystkiego. Dobra, teraz już pozwiedzałem wszystko. A, to jest piwnica, nie góra. To jest puste. Owoce. Oczywiście gnijące owoce. Puste. Książki. Tu też pewnie będą. To ja nic tu nie mam do roboty. Nic nawet... No to tak jakby troszkę się zamotałem. No bo tak, tu nic nie ma, jest tylko ten kwiatek, który... Studnia pusta. Z tym nic się nie... A jeszcze tu może. Gdzieś można się dostać. O, coś tu jest chyba. O, jest! Tu akurat nie ma nic. Ale tutaj jest.
Mam nadzieję, że nie zamierza za mną nigdzie podejść. Ja jeszcze tu okolice całą pozwiedzam, zanim się ruszę dalej. Do kościoła. Ale w którą stronę? Bo tak jakby ten drogowskaz nie jest zbyt dokładny. Tam mi na kościół nie wygląda. To jest troszkę jaśniej. O! A nie, myślałem, że może by wziąć to wiadro i zrobić coś z tymi kwiatkami wtedy. Gdzieś tu są jakieś osy. A nie. Never mind. Ale co to jest? Axe jednak. Było w taki dziwny sposób napisane. Found z dużej litery. Także no. Nic więcej tu nie ma? Tu? To jest puste. Nie wiem, co mogę zrobić z tym toporem. Dobra, to na razie idziemy. Nie ma tutaj nic więcej. To idziemy do kościoła. Może tam będę musiał coś wyciąć. Ach. W prawo czy na górę? Daj w prawo. Czy to tu było wcześniej? Mam wrażenie, że nie. No co za labirynt. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Czyli na górę. Tu też, no szysz. Pusto. Dobra, to lecimy dalej. O, super, cmentarz. Daniel Weller. Aha, super. Nie wiem, czy to ja krwawię, czy to <laughs> jakieś efekty specjalne. Coś na pewno muszę zrobić z tym też. Umierające kwiatki. O! Śmiało, strzelaj. Ja mam iść! Fuck you! A, tak jakby troszkę nie... Myślałem, że to cały czas jest scenka.
Fuck you. Padon. Jest! A nie, to ja umarłem. O nie, ja umarłem. Ale przecież nie, bo po co komu kartki do zapisywania co 5 minut? No nic, także ja nie będę tego nagrywać jeszcze raz, także wrócę do was, jak będę już w tym kościele. Dobra, więc jestem już z powrotem w tym miejscu. Niestety dalej nigdzie tutaj się rozejrzałem po okolicy. Nie ma nic, na czym można by było zapisać tą grę. Mam nadzieję, że... O dobra. Chyba zmarnowałem trochę za dużo naboi, ale... Which was torn of piece I brought it into thee, I bear the loss of it, of my hand didst thou require it. Whatever stolen by day or stolen by night. That which was torn of these, I brought it into here. Bla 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 bla. Nie wiem. A jak mam stąd... A, czy on to może zapisuje? Gówno, tam nie zapisuje nic. Mam dość krótką pamięć, ja nie zapamiętam. O, to są kartki. Zapiszę tutaj. Tu jest jakaś mapa. O, mapa kościoła. To widzę, że jakaś spora lokacja się Fuck. Nie hotel. Church map. Czyli my jesteśmy w chapelu. I mamy iść tutaj B1. Aha, dobra. To idziemy na razie. A, to działa w ten sposób. Fuck this. Wpada mi teraz z każdej strony. Co ja mam tutaj? To jest ten youth room. Yo. O, tu jest ogień. Masz dziwne. Aha. Czyli tutaj by się nam przydało jakieś wiadereczko. No to by było aż dziwne, żeby palił się ogień, który daje światło i to jeszcze bez celu. No dobra, to idziemy tam. Mam nadzieję, że mam jeszcze jakąś amunicję. Dobra. A, to jest zamknięte. Aha, bo to jest drugie piętro już.
Wracamy z powrotem i sprawdźmy, co jest. Mam nadzieję, że tego tutaj już przynajmniej nie będę musiał. Dobra, nie ma. Sprawdźmy, co jest z tej strony kościoła. Co mamy tutaj? Nie ma naszego zombiaczka. A to też jest zamknięte. No to dobra. Co my tu mamy? Thus I was in the day the drought consumed me, and the frost by night, and my sleep strayed from mine eyes. Jak to się wyłącza? A może w tym koszyku coś będzie? No dobra. O, woda! Bardzo dobrze. Co by podnieść pierwsze? Może to. Dobra, to był dobry wybór. A jeszcze się tutaj rozejrzę. Mam wrażenie, że z tych drzwi coś wypadnie, jak ja to podniosę. Więc... Latarnia! A to ci dopiero zaskoczenie. To Father, the answer to the locked door is in the book. The hint is: The angel which redeemed... Może znowu kilometr wiadomości. The angel which redeemed me from all evil, bless the lets, and let my name be named on them, and let them grow into a multitude in the midst of the earth. Do nothing. Tu jest, chodzi o coś z tym cmentarzem. O, jak jasno, aż przyjemnie. Zaraz, nie, nie, sprawdzę coś z tą wodą. Dość dziwnie działa ta latarnia. Nadpiszmy to w sumie, to nie będzie mi już potrzebne. Dobra, to idziemy tutaj. To ognisko było tutaj? Tak, w pokoju tym dla młodzieży. A, już myślałem, że się nie pali. Jest. Jest klucz. Dobra. Tylko tak mamy co je... <gasps> Fuck. No! Shit. Damn it. Zaskoczył mnie. No halo. No właśnie, przed chwilą zapisałem, tak że nie ma najmniejszej potrzeby, żeby coś chyba nawet przewijać. To jest dosłownie parę sekund. No właśnie.
Dobra, mamy klucz. I teraz trzeba się przygotować. Idzie. Bam, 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 bam. Fuck! Muszę się uleczyć jednak najpierw, zanim ten... Trochę głupio, że nie mam nigdzie pokazanego paska życia, ani czegoś takiego. Ani ile tego życia mam. Cokolwiek. To może A nie, mam tutaj życie. Dobra. Painkiller. Yep. Dobra, myślę, że to wystarczy. No, żeż. Skype'ie, ogarnij się. Mam nadzieję, że ten Skype nie będzie wyskakiwał na tym nagraniu. Dobra. Teraz muszę go Ile ja mam amunicji? Amunicja też jest tu pokazana? Tu jej nie ma. Dobra, nie wiem. Wolę nie próbować, bo zaraz się okaże, że jest. No i zdążył mnie jeszcze uderzyć? Serio? Kiedy? Dobra, tu też już nie ma tego. Jest. Dobra. Nie z tej strony. Nienawidzę tych skrzypiących podłóg. And he light upon a certain place and tarried there all night, because the sun was set. And he took of the stones of that place and put them for his pillows, and lay down in that place to sleep. A. O, tu coś jest. A najpierw jeszcze obadam jednak to krzesło. Nic. Ono nie stoi tak na... O, amunicja. To bardzo miło. Amunicja się przyda. Szczególnie, że całkiem sporo trzeba jej marnować na... A co tu jest? A nic. O, latarnia tu zgasła. W sumie nie jest mi już do niczego potrzebna. Bo w sumie jak sam sobie świecę, to w sumie i tak nie widzę, co się świeci oprócz tego. Teraz idziemy na górę. Tu coś jest?
Oczywiście nasz drugi kolega. Bam, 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 bam. Zdążył mnie walnąć. A zaraz, ja tu już byłem. A nie, nie byłem. The angel which redeemed me from evil, bless the lads and let them my name be named on them and let them grow into multitude in the midst of the earth. A to jest to samo, co mogliśmy odczytać na tych drzwiach. Czyli 4816. W. Może ta liczba jest jakaś znacząca. Czyli 4816. Staram się A tu jest jeszcze jakaś... Myślę, że to jakaś szkatułka. Dobra, podejdźmy jeszcze na ten cmentarz. Zobaczmy, czy będę w stanie 4816. Dobra. Czy jestem w stanie teraz sam rozwiązać to? Fuck! Zapiszmy to tutaj. I zobaczmy, co tam się stanie. Shit! Że zdążył mnie walnąć. Myślałem, że tu nie podejdzie. Bam! Bam! Dobra, na dwa strzały spada. Co tam było? 48, 16. Tak, tylko to... O, krew. 48, 16. Ja tak w sumie to nawet jeśli, to co ja miałbym zrobić z tym? Fuck! Jakim cudem, no! Za każdym jednym razem. 48. Dobra, zresztą nieważne, ten odcinek już trochę trwa. Ja nie chciałbym, żeby było jakieś nadmiernie długie. No! Serio? Ile ja zmarnowałem tych naboi? <laughs> Nie wiem, guzik. Dobra, więc... Zaraz. Trwa krótko, ale w sumie ja nie wiem, co teraz zrobić i w sumie bez sensu byłoby teraz błądzić. Ja sobie tak przemyślę to na spokojnie, przeczytam to sobie. Przetłumaczę sobie tam niektóre słówka, bo nie da się ukryć, że nie wszystko słowo w słowo rozumiem, co było napisane w tych wszystkich książkach. I może znajdę jakąś ciekawą podpowiedź. 48, 16. No nic, w każdym razie to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Cześć i do usłyszenia w kolejnym.